Okej, moi są tacy odważni, że aż przychodzą, jeszcze mają sojusz z tym i oni razem przechodzą tutaj, żeby podbić to, a dalej podbić to wioskę czarowników. Najtrudniejszą rzecz do podbicia. No drugą najtrudniejszą. W ogóle moja jest bardziej trudniejsza, bo ma na przykład zamek. Ej, ale ulepszyli, wcześniej tego zamku tu nie widziałem. Tutaj zbudowali jakieś sobie wejście, żeby mieli tutaj jakieś sąsiady byli. Tutaj mają połączone z takim ładnym, żeby tutaj mogli sobie odpocząć tak na wakacje, sobie zrobić małe. Tutaj podbili. Tutaj zaraz jeszcze jak to zrobią, tutaj tą małą krateczkę to przelecą. Tu już sobie dajmy to. Dajmy to. I teraz, kiedy będzie to, to tutaj tak i oni podbiją. Ale poczekajmy. Czy to? Tak, już podbili. Okej. Ale teraz zbudowałem im sobie most. Tutaj oni będą oczywiście walczyli o te rudy. Bo tutaj te rudy oni będą przychodzić kopać, a oni wtedy też będą mogli przychodzić kopać tutaj. I wtedy będzie już ostateczna wojna. Tutaj już zbuduję mościk, żeby mieli. Tutaj są rzeczy. I tutaj zobaczmy. To była księga z Achievements. Nie, gdzie była? Tutaj są ustawienia mapy. Królowie. Tutaj. Nie. To jest to Antyk. Nie, tutaj jest. Aha.
O, na przykład tutaj mogę sobie zobaczyć wszystko. Owca. Mamy owca. Mogę sobie zobaczyć różnych ludzi. Tutaj mam oczywiście coś. A tutaj się pisze do ludzi. Ej, no to gdzie była encyklopedia? A nie wiem. Staw. Ale nie, jeszcze tu. Nie, tutaj nie ma. U mnie muszę sobie dodać kilku, ale ten sam. On jest przepiękny. Normalnie. Tutaj oczywiście oni będą się chcieli tu brać też. To więc tych tutaj połączymy sobie, żeby oni mogli już z tym, że oni tutaj się połączą. Kiedy oni tutaj się tak połączą, to będzie... Nie. To wybiorę. I to gdzie mogą być roślinki różne. Tutaj tak i żeby to się zrobiło. O, i teraz oni sobie przyjdą. Ci tutaj będą mogli przejść tu. I na pewno chcieli jeszcze. Nie chciał trochę kamienia i tych rzeczy. A ci też będą chcieli pójść, więc o, już właściwie idą. Tutaj już grasują, podbijają sobie teren. I pójdą tu. Uuu. Co? Co tu się podbijają? Nadchodzi ten moment. Moment podbijania. Idą. Idą wojownicy. Ci też tu. Ale nie, oni idą budować. Nie, oni też idą, bo wyczuli. O, pierwsza fala. Ale uzbrojeni w łuki te. Będą się tutaj bić.
Ciach, ciach, ciach. Czego on wszedł na te pole? Okej, ten będzie strzelał. O nie, oni popełnili wielki błąd światowy. Hehe. Jak ci dobrzy tutaj założą sobie bazę? O, ja nie mogę tego przegapić. Okej. Ale oni tutaj już przychodzą. To można zauważyć, że oni tu już trochę się zwijają, bo wiedzą, ale nie, bo jeszcze atakują. Ale mogą też zacząć potem uciekać, ale chyba nie poddają się, bo tutaj już idzie widać horda ich. O, widać, że kolejni płyną. Tutaj. Tutaj płyną kolejni. Tu się powiększył teren przed chwilą, no. Tutaj ktoś zginął przed chwilą. O! Teraz możemy zrobić im takiego pranka. Nie, nie takiego, tylko takiego innego. Okay. Żeby oni mieli tą bitwę zaciętą w lepszym miejscu. Że to było tak, jak ja chciałem. Że oni będą walczyć właśnie tutaj. I teraz można sobie odstąpić. Tutaj zauważcie, że moi i źli tutaj walczą. Ale ja raczej myślę, że źli dojdą do mojej bazy i tu się za dobrze chyba nie skończy. Ale tutaj mogłoby być dobrze, bo kilku tu pokonali tych wojowników, żeby oni nie doszli. Tutaj już oni gonią tego, tutaj. Tutaj się zatrzymali. Ale zobaczymy, kto wygra te wszystkie rudy. Tutaj gość uwagę dał.
Okej. Już można się żegnać, ale nie całkowicie. Bo pamiętaj, Franek, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery wioski. Okej. Jak widać, to oni już tu wracają, ale nie, bo moi nie poddają się. Moi mają walczyć i walczyć. Mają wygrywać wszystko. Mają wszystko wygrać. No ten zamek mi się tak podoba, że w nich wierzę. O, nawet tutaj się jeden ulepszył. Jak widzę, farma, mój król i zastępca króla tutaj sobie nieźle radzą w ogrodnictwie. Okej. Jak widać, każdy tu sobie walczy na mieczykach i takie tam, ale nie, bo jeśli tutaj oni już mi się zablokowali, to okej. Jak widzicie, prezencik tutaj sobie otworzyłem i znowu dostałem tą zarazę drzew, która jest bardzo wkurzająca. Ale nie, ja na razie na ten czas oglądam sobie tą wioskę. Moja mnie tu za bardzo nie interesuje teraz, dlatego że myślę, że kolejne to z tą wieżą, z tym zamkiem, on się ulepszy na jakiś zamek, który ma jakieś dużo tych wież jakoś. I nie będzie miał już tych lilii, tylko będzie taki ładniejszy, już pomalowany i to. A kolejne domki też będą już pomalowane. Tutaj to czekam, aż będzie jakieś ulepszone. Jak dobrze wiem, to tutaj mają jakieś pole kamieniczkowe, na którym mogą sobie tam robić rzeczy. Ale nie, bo mnie interesuje teraz coś innego na tym polu kamyczkowym. Niech oni tutaj będą też kopać. Niech oni będą tak kopać, nie pod ziemią. Niech oni też będą tutaj sobie kopać.
Najbardziej żelazo mnie obchodzi, bo szczególnie to nie za wiele mają żelaza. Jak widać, moja główna ma 14 o miliardy więcej. Więc jak widać tutaj oni na razie są spokojni, ale jak widać tutaj owce sobie chodzą, a tu jeszcze, ej, fajne, sobie zrobili jakąś tutaj dużą, jeszcze powiększą dotąd i się połączy jeszcze z tym potem, że to się połączy gdzieś tu, to będzie takie ogromne, kiedy już moja baza będzie sięgać tu. Jeszcze tu, całe to pole. Jeszcze tutaj sobie dobuduję, a ten zamek, ja czekam, aż się ulepszy. I zobaczmy sobie, co tutaj się wyprawia. No oczywiście to, tutaj zwykłe to, korona. No oczywiście jeszcze jest drugi kukułka, z którą właśnie walczę. Jest mój odwieczny wróg. Kukułka. O, tutaj króleś. Skórzane ma rzeczy. I łuk. Tak jak zastępca króla. Okej. Jak widać, musimy zagęścić tą sprawę. W takim razie, ludzie, powiększamy wasze istnienie. Was to jakby mniej mnie obchodzi teraz, ale wy macie takie ładne, wy macie to wszystko przepiękne, z kamieliny. To jeszcze zamek z jednym tym. I takie piękne rzeczy macie. Ale mnie teraz obchodzi bardziej tam to moje. O, niedługo będę miał prezent. Zobaczymy, co z niego. Tutaj mnie ciekawi w ogóle, ile oni będą mieli tego potem wszystkiego, żeby na samym końcu był jakiś efekt wow.
Żeby ten zamek powstał jakieś wielkie, żeby latały dookoła smoki jakieś i takie tam rzeczy, by wszystko, na przykład król by miał jakąś zbroję totalnie niezniszczalną, tamci już by byli pokonani, cała mapa by była zapełniona tym jedną wioską ogromną. Wszystko tam, zamek by zajmował sam środek. Ja tu mam reklamusie, to więc okej, wracam ponownie i mam jakieś domki na drzewie. Pamiętam, że tutaj jest ten mózgacz ogromny. To jest historia, że opuszczona wioska była. No tak sobie wymyśliłem historię, że opuszczona wioska tu jest. Strasznie wielki mózgacz, jakiś taki duch. I okej. Naprawdę. Są chyba, że są domki na drzewie. Ja nie chciałbym mieć ich w mojej wiosce żadnych problemów. Aha. Pamiętaj, Franek, już nigdy tego nie używaj. Czy wy to widzicie? Pozbawiasz życia. To był pozbawiacz życia. Czyli bardzo rzadka rzecz. Jak najbardziej wszystkich przepraszam za to zamieszanie ogromne. Po prostu muszę pokonać ten domek, bo jest on bardzo trudny. Jakby co, to około gacza robi się coraz zimniej. Jestem bardzo zimno. A to znaczy, że u mnie w końcu też będzie bardzo zimno. Już tutaj widać, że powoli to tutaj śnieg już się robi. Tutaj.
Zobaczmy, co jednak tutaj się może dziać złego. Niestety ludzie chodzą do czarodziejów, a czarodzieje mieli w prognozie pogody straszny upał na paróweczki. Że paróweczki coś tam można się upiec w tych paróweczki, tak paru, paru, paru. Ma się tu. Co oni... Tutaj zostało kilka osób. Aha, bo oni trochę poszli tu, czy co? Co się tu... Ogólnie to ja się boję o tą wioskę najbardziej, bo oczywiście ja już wynalazłem takie rzeczy jak dynamity. Wypróbuję to na nich. To więc uwaga, eksplozja. Zobaczymy, co robi taki jeden dynamit. Brawo. Mam takie trzy, a jednego zużyłem. Czyli mam dwa. Muszę sensownie wybierać miejsca. Najlepiej zamek i siłownię. Ile tutaj miejsc? Miejsca zostały zniszczone. Obawiam się, że ta wioska nie przeżyje długo. To oznacza, że jak wynalazłem to, to wynalazłem też inne dynamity, takie jak dynamity na ogień, ale wymyśliłem dynamity czasowe. To więc miałem takie trzy też. Jeszcze miałem jeden ognisty, jeden dynamit, dwa super dynamit. Raz, dwa. Raczej to źle się skończy dla nich. A, wybuchowa eksplozja. Jak zwykle na samym końcu musi coś się dziać.
Ta ich wioska nie przeżyje ani